Dobra, opowiem kawał. Czego najbardziej obawia się pedofil na dziale z cukierkami?
Nie wiem.
Michałków z adwokatem.
Fuck that bitch. Fuck that bitch. Fuck that bitch. Bitch that hollering about fuck me. Nah, fuck that bitch.
Ej, to było dobre. To było dobre. Ej, to było fest dobre.
Jezus Maria.
Dobra, Cho'Gath bez flesza. Ale na spokojnie. Może uda mi się nawet zabić.
U mnie nie ma na midzie tej, więc można coś zrobić.
Powodzenia, nafidujesz, jesteś główny.
O kurwa!
Mówiłem, biegnę tam, biegnę tam.
Dobra.
Ja też biegnę. Jest ner.
<laughs> O, nie udało się. Ej, ale tą widziałeś, prawie Irelkę jeszcze zbeściłem. O kurwa. Jestem mistrzem tej gry. Jaki ja jestem w tą grę dobry. Jezus Maria, ale ja jestem dobry.
Bo się nie da.
Nie jestem dobry. Jednak nie. Jednak kurwa bol mi jakoś nie zadziałał. Dwóch AD cash'ów, panie.
Jest dobre.
Kurde. Ej, ale ja jestem kurde kozak w tą grę, nie? Kozak. Ja w ogóle, jak ja tutaj kurde...
Dobra, technika na laga.
Ej, technika na laga to jest tak potężna technika, nie?
O, na ganku była, Boże, Rips, gdzie CC?
No dobra, ale kurwa, no to trzeba umieć, nie? To trzeba umieć takie rzeczy, no.
No tak jak twoja EQ w poprzednim odcinku.
Albo się umi, albo się umi, albo się nie umi. Prosta sprawa, nie?
A nie umiem.
Dobra, podejmę tutaj próbę pomocy ci na linii.
A czy ja cię coś proszę?
Ale wiesz, tak porzucać trochę tutaj.
Dobra, <laughs> rzucaj do celu.
I co, my nie damy rady?
Widzisz?
Tylko tutaj jakiś pionek zginął, ale to w sumie no. Teamwork! Ej ty, bo ta jakoś w ogóle ten nasz botlane to tak średnio. O Jezus, ja tam mam fraga. Czy ja tam mam killa? <laughs> Buraki jebane. Oni nie mają heala. Oni kurwa grają z dwoma ignite'ami. Ja pierdolę, co to jest? Amatorka, panie. Amateur, panie.
Pierdolę taką rozmowę z wami.
To idź sobie.
User left your channel.
Aha, serio.
Poszedł jeść żurek, kurwa. Pozdro dla kumatych.
No, tak było.
Coś sobie powiedział?
What the fuck? Ej, ja mam bola. Ja mam bola i to jest potwierdzone, nie?
Dobra, mogę cię teleportować, jak tak bardzo chcesz, za używanie programów trzecich.
<laughs> Ja to jednak jestem, kurde, wariat, nie?
Ty weź Olafa zabij, jak jesteś. Jak nie zabijesz, to nie jesteś. Słyszysz? Dawaj.
No, dobra, dobra.
Dobra, no. No zabijesz go.
Yo, yo, dobra, dobra.
Ale ja jestem wariat.
Spoko, spoko, spoko.
Ale ja jestem wariat, nie?
Aha. Fajnie to było.
Ej! Ale ja to bym poprosił bez takich ziomuś. Siemanko.
Nie rób spizda.
User joined your channel. User left your channel.
Czujesz ten smak?
Co to było? Ja to mam nagrane. O chuj tutaj chodzi. O chuj tutaj chodzi. Ej, w ogóle dzida przez nią przeszła. Dzida przez nią przeszła. I mówię tutaj dosłownie,
O, zabiję Caitlyn.
że ona przez nią przeszła. Spierdalaj.
Nie.